Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrałem w. Dzisiaj porozmawiamy o Undaunted Normandy, czyli dwuosobowej gry, można powiedzieć prawie wojennej w klimatach właśnie drugiej wojny światowej. Tutaj akurat mamy pojedynek wojsk amerykańskich z niemieckimi, czyli lądowanie w Normandii. I jest to gra, która zrobiła spory szum właśnie za granicą i niedługo będziemy mieli polską wersję językową dzięki wydawnictwu Ogry Games, które mi właśnie podesłało ten egzemplarz jeszcze angielski, ale już niedługo polskie gdzieś tam będą dostępne w sklepach. I muszę powiedzieć, że to jest świetna decyzja o wydaniu tego typu gry w Polsce i, i mówię, ja, ja jestem dużym fanem tych właśnie dwuosobowych gier, takich pojedynkowych, gdzie mamy jakiegoś typu aspekty właśnie strategii wojennej, ustawianie wojsk i, i, i ja jestem ogromnym fanem, kiedy w momencie, kiedy te gry są stosunkowo proste do wytłumaczenia, bo to jest jedna z najważniejszych rzeczy, że gry wojenne często były bardzo przekombinowane, bo to miały być, wiecie, symula- symulacje jakichś tam konfliktów zbrojnych. Undaunted podchodzi do tego tak, że mamy tutaj faktycznie prostszą formułę, może nie aż tak prostą jak w Memoir czterdzieści cztery, które głównie polegało na tym, że przesuwamy kartami nasze wojska i rzucamy kostkami. Tutaj też rzuty kostką się pojawiają, ale mamy zastosowany taki świetny system właśnie budowania talii. I to jest naprawdę kapitalne połączenie jakby różnych rzeczy, do którego podejrzewam doprowadził głównie jeden z autorów, czyli David Thompson, odpowiedzialny między innymi za grę War Chest, którą ja, ja osobiście uwielbiam. I tam też mieliśmy mechanikę budowania, tylko że worka, czyli też jakby grę taką abstrakcyjną, gdzie żetony wrzucaliśmy do worka, żeby budować naszą armię. I tutaj to wygląda podobnie, tylko że tu mamy właśnie talię, więc mamy talię kart naszych żołnierzy, których wysyłamy w misję, więc tutaj jakby dużo wojsk nie ma na planszy, bo powiedzmy sześć żetonów maksymalnie, czy tam siedem pojawia się na planszy i głównie właśnie gramy kartami, czyli w swojej turze jedną kartę poświęcamy na to, żeby to była inicjatywa, czyli kto zagra wyższą kartę, ten zaczyna daną rundę, a reszta trzy, trzy karty, które nam zostają, które pociągnęliśmy z talii sobie, jak nie wiem, z Star Realms czy, czy w Dominionie, używamy ich do wykonywania konkretnych akcji, czyli akcje to mogą być, wiecie, dokonanie zwiadu, albo wymarsz, albo atak, więc takie dosyć podstawowe rzeczy. I misje są tutaj różnorodne, bo, bo one często skupiają się właśnie na zdobywaniu jakichś tam punktów. Z misji na misję inne wojska dostajemy, więc to fajne jest wprowadzenie do tej gry, że na początku mamy bardzo proste te wojska typu właśnie zwiad i, i, i jakichś tam zwykłych żołnierzy strzelających po prostu z karabinu i dowódców. Z kolei w następnych misjach już pojawiają się jakieś moździerze, jakieś snajperzy, więc takie rzeczy, które jeszcze pogłębiają tą strategię. I muszę powiedzieć, że, że, że no, ta gra na mnie, na mnie zrobiła bardzo fajne wrażenie swoją właśnie taką połączeniem mechanicznych dwóch światów, które do tej pory jeszcze nie widziałem w grze takiej, takiej właśnie wojennej. Troszkę kiedyś eksperymentował z tym Martin Wallace na przykład w swojej grze Mythotopia, gdzie mieliśmy też plansze jakby i zdobywanie terenów, ale tam było to mocno abstrakcyjne. Tutaj faktycznie konkretnie widzimy oddział naszych żołnierzy i jeżeli żołnierz zostanie zastrzelony, to w tym momencie my musimy odrzucić tę kartę już permanentnie z gry, więc, więc może się okazać tak, że nasz po prostu oddział zostanie rozbity i dany rodzaj jednostki już może nigdy do nas nie wrócić. A tutaj właśnie jest świetna ta specjalizacja zrobiona tak, że potrzebujemy zwiadowców po to, żeby odkrywali nam teren, ale potrzebujemy też komandosów, żeby dobrze strzelali, potrzebujemy jakiegoś tam dodatkowego wsparcia, dowódców i tak dalej. Później jeszcze mamy te, te moździerze, które tam z dużego dystansu potrafią strzelać, jeżeli ustawimy odpowiednio celownik na dobrym kafelku, więc, więc fajnie, bo to jest I, i, i gra, która jest jakby, że strony mocno się różnią w, na, na każdym ustawieniu planszy, jednocześnie właśnie możemy rozbudowywać w czasie gry swoją talię, swoją rękę, tak żeby to inaczej działało dla każdego z, przy stole i naprawdę, no jestem zauroczony, jestem zauroczony. Undaunted to jak widzicie nie jest naprawdę duże pudełko i, i jakby tu jest wypraska, która powoduje, że tak to pudełko nie jest puste, a to pudełko jeszcze mogłoby być mniejsze. Ale plus jest taki, że jak rozłożycie to na stole, to naprawdę gra się wydaje naprawdę duża, tak? Bo, bo mamy kafelki, mamy kostki, którymi atakujemy, mamy właśnie te karty żołnierzy i, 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 i ja mówię, ja, ja jestem zauroczony, tym bardziej fajnie, że jeżeli ta gra się przyjmie w Polsce, to z tego co rozumiem, Ogry Games będzie też planowało kolejne rozszerzenia, bo już, już, już wyszło za granicą rozszerzenie, które przedstawia inne konflikty w innym klimacie, więc te kafelki tam zamiast tak jak tutaj wszystkie takie, wiecie, zielone, jak to Normandia, ma, mają tam jakieś takie, wiecie, kolory pustyni, bo to podejrzewam, że różne kolej, każde kolejne pudełko to może być inne miejsce świata, gdzie, gdzie są te konflikty, tak? Czyli, czyli już tutaj rozmawiałem w, z Sebastianem Kajmadą z, z, ze Znad Planszy, że jest tutaj dużo faktycznie pola do popisu, bo jeżeli mamy tutaj dodatek, gdzie, gdzie, który się dzieje na pustyni, następny dodatek może dziać się gdzieś tam na Pacyfiku, więc możemy mieć, wiecie, palmy, kokosy i tak dalej. W następnych rozszerzeniach może być, wiecie, jakiś front wschodni, czyli może być, kurczę, śnieg na tych kafelkach i jakieś tam inne mechaniki, inne warunki. Więc naprawdę gra może być niesamowicie rozszerzana w przyszłości i ja jestem podekscytowany, żeby zobaczyć, co będzie dalej. Ten egzemplarz akurat ja muszę odesłać dalej do, do kolejnych tam recenzentów i do wydawnictwa Ogry Games, żeby, żeby następne osoby mogły w to zagrać, ale, ale ja się nie mogę doczekać mojego egzemplarza, żeby sobie zobaczyć jeszcze, jak ta polska wersja językowa będzie się prezentować. I, i ja serdecznie polecam, bo, bo niektórzy tego typu gry nazywają właśnie, nie wiem, grami ojciec plus syn. Ja na pewno ze swoją córką też będę, będę chciał w tego typu gry zagrać, no ale jak ona ma trzy lata, to jeszcze wiecie, no nie wiem, dziesięciolatek to pewnie jest w stanie już, już taki temat gdzieś tam ugryźć i wiedzieć, że, że była gdzieś tam druga wojna światowa i że tego typu rzeczy się działy, ale ta gra to też nie jest taka, wiecie, no możemy grać na, w tę grę właśnie tak bardzo powierzchownie, że tak powiem, że mamy żołnierzy i oni sobie strzelają i jakby gramy sobie w grę. Można tutaj bardziej tak emocjonalnie podejść, bo faktycznie każda karta w tej grze ma konkretne imię i nazwisko żołnierza, więc tracąc daną kartę z ręki, z, ze swojej talii, tracimy permanentnie tego konkretnego żołnierza. Więc tutaj tak fajnie oni ugryźli temat, że jednocześnie nie jest to jakieś tam bardzo brutalne, ale jednocześnie gdzieś tam delikatnie daje do myślenia, więc, więc Undaunted na pewno, na pewno jest, jest kawałkiem, kawałkiem świetnej gry i ja zdecydowanie polecam. Także jak miał wstawić ocenę, to ja bym sobie tę grę zostawił w kolekcji, żeby do niej wracać i żeby sobie grać właśnie na, w partyjki dwuosobowe. No i czekam, czekam na, na polską wersję językową. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania z, z, związane z tą grą albo czymkolwiek innym, to dajcie znać w komentarzach, ja chętnie z wami tam pogadam. No i z mojej strony to będzie wszystko, także dzięki wielkie, do następnego. Hej!